Świerk, po góralsku zwany smrek, jest drzewem najbardziej kojarzonym z Tatrami. W reglu dolnym występuje naturalnie, choć muszę przyznać, że człowiek wydatnie mu pomógł, sadząc go w różnych miejscach. W reglu górnym panuje niepodzielnie od tysięcy lat. Świerk na dobre zadomowił się w Tatrach około 9000 lat temu, czyli wówczas, gdy w Tatrach topniały ostatnie lodowce. Impulsem do ekspansji było zwiększenie wilgotności powietrza. Oczywiście nie odbyło się bez konfliktów z panującymi wówczas niepodzielnie na Podhalu brzozami i trzema gatunkami sosen: sosną zwyczajną, limbą i kosodrzewiną. Jako gatunek bardziej cienioznośny, a zatem konkurencyjny, świerk zmarginalizował rolę ziomków. Kolejne tysiąclecia to dla naszego bohatera okres prawdziwej prosperity. Około 5000 lat temu świerki dotarły w Tatrach Wysokich do wysokości 1700 metrów nad poziomem morza, ustalając na blisko 1400 lat rekord wysokości górnej granicy lasu. Imperium świerka zaczęło podupadać 3,5 tysiąca lat temu, choć już 1000 lat wcześniej nad ich siewkami zaczęły gromadzić się ciemne korony jodeł i buków. Świerk ma wiele zastosowań, od skrzypiec po chałupy, szybko rośnie, tak więc zaczęła się świerkomania. Sadzono świerki wszędzie, nie bacząc na warunki siedliskowe, nie zdając sobie sprawy z tego, że drzewostan niezróżnicowany wiekowo i gatunkowo ma małe szanse na przetrwanie. Marian Sokołowski, wybitny botanik okresu międzywojennego, relacjonował: Gdy świerczyny dorosły do 30-40 metrów, coś się w nich psuć zaczęło. Ustał prawie nagle bujny przyrost pędów. Okiś jesienna wyłamywała świerki lub ich całe grupy. Wiatry waliły z korzeniami duże ich połacie. W końcu zjawił się główny wróg boru świerkowego, kornik, i dokończył dzieła zniszczenia.